Sobota, 30 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu uderzają nas dwie sprawy takie na pozór zaskakujące. Najpierw święty Paweł pisze, że na wszelki sposób głosi się Chrystusa, a z tego ja się cieszę i będę się cieszył. Ktoś powiedział, no wszystko to jest oczywiste. Ale to jest werset 18. Wcześniej święty Paweł tłumaczy, że są tacy, którzy głoszą Chrystusa z miłości, a są tacy, którzy głoszą dla konkurencji, dla współzawodnictwa, dla zazdrości. I mówi, czy tak się głosi Chrystusa, czy tak się Chrystusa, to najważniejsze, że się głosi Chrystusa. Ja się z tego cieszę i będę się cieszył. Najważniejsze, że o Nim się mówi. Motywacje nie do końca są po prostu ważne, ale najważniejsze, że o tym się mówi. Czy to robię dla pieniędzy? Czy to robię dla sławy? Czy to robię dlatego, żeby mieć co robić, albo dla poklasku? Pan Bóg zna intencje każdego z nas, dlaczego ja nagrywam, dlaczego ktoś inny nagrywa. Pan Bóg wie, dlaczego słuchacie. Pan Bóg zna doskonale każdego z nas. Natomiast to, co jest najważniejsze w tym wypadku, to nie jest nawet motywacja. Najważniejsze jest to, że głosi się Chrystus. Ona jest szalenie ważna dla głoszącego, dla jego rozwoju, dla jego zbawienia, ale dla ludzi ważne jest to, że ludzie mogą przez to usłyszeć Chrystusa. Taki paradoks, można powiedzieć. Drugi paradoks jest związany z jego życiem. Święty Paweł mówi, dla mnie żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Umrzeć to zysk. Jeśli mam żyć, to całe życie poświęcę dla Chrystusa. Jeśli umrę, to jeszcze na tym tylko zyskam, bo wtedy z moim Chrystusem się spotkam. Niesamowite podejście do śmierci. Naprawdę. Gdybyśmy mieli takie podejście do śmierci, że po śmierci jest zysk, że śmierć jest zyskiem, to by się nam całkiem inaczej żyło. To byśmy się całkiem inaczej martwili. To byśmy całkiem inaczej myśleli o przyszłości. Siła chrześcijaństwa, siła wiary też polega na tym, że daje mi moc do tego, żeby się skonfrontować ze śmiercią. Daje mi moc, żeby z podniesioną głową popatrzeć na to, co jest po drugiej stronie życia. Psalmista mówi o niesamowitym pragnieniu Boga. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże, dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. To jest głębia wiary, to jest istota wiary, to jest istota religii, moje pragnienie Boga. Moje pragnienie Boga. Kościół, jeśli jest to tylko po to, żeby być przestrzenią, w której ja to pragnienie mogę nasycić, mogę spełnić, w którym to pragnienie może dorastać. Drugi człowiek jest też tylko po to, w jakim sensie. Najważniejsze jest to, czy ja pragnę Boga, czy ja tęsknię za Bogiem, czy mi zależy na tym, żeby być blisko Pana Boga. Nieraz naprawdę dyskutujemy o przepisach, o zasadach, dyskutujemy po prostu o takim czy innym kształcie Kościoła. To wszystko jest ważne, ale gdzieś w głębi serca pytanie jest, czy ty pragniesz Boga? Czy ty naprawdę tęsknisz za Bogiem? Czy ty kochasz Boga? Czy ty chcesz, żeby Boga było więcej w twoim życiu? To jest podstawa wszystkiego. Jeżeli naszej wiary, jeżeli naszej religijności nie budujemy na Bogu, no to kimże jesteśmy? Czymże jesteśmy?
Ewangelia opowiada o przypowieści, którą Jezus przedstawia o zaproszonych na ucztę, że jak cię ktoś zaprasza na ucztę, to nie siadaj na zaszczytnym pierwszym miejscu. No jak się tam czasem może w życiu zdarzy, że człowiek się pcha gdzieś do przodu, a potem się okaże, że to dla ciebie nie jest miejsce, stań sobie z tyłu, stań sobie dalej. Może być takie wtedy poczucie takiego odrzucenia. I więc Jezus przez tę przypowieść chce pokazać, naprawdę lepiej bądź pokorny, nie myśl o sobie za wiele. Jak jesteś kimś wspaniałym, kiedyś cię poproszą, przesiądź się wyżej, kiedyś cię po prostu docenią. A jeżeli nie jesteś, cię nie docenią, to przynajmniej nie będzie wstydu i nie będzie naprawdę obciachu. Bardzo często jest tak, że my bardzo źle o sobie myślimy. Bardzo ludzi zaniża swoją wartość i nie chce nawet przeczytać w kościele czytania, bo się wstydzi czy boi. Nie chce się wypowiadać, bo wydaje się, że nie ma nic do powiedzenia. Bardzo dużo ludzi zaniża swoją wartość, a są naprawdę fantastycznymi ludźmi. Ale też wielu ludzi jest takich, którzy dobrze by im zrobiło, <laughs> jakby jednak mieli tę świadomość, że nie są tym, kim się im wydaje, że są. Że tak naprawdę nie mają ani mandatu, ani prawa, ani nie mają żadnych podstaw do tego, żeby twierdzić, że są królami świata, prezydentami, premierami czy noblistami. Ta świadomość, że są mądrzejsi ode mnie, są lepsi ode mnie, może inaczej patrzący i widzący ten świat, ona powinna nam towarzyszyć. Pokora, taka właściwa pokora, no nigdy jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Nie chodzi o to, żeby nie wchodzić na tę ucztę, nie chodzi o to, żeby nie zajmować miejsc, ale chodzi o to, żeby nie myśleć o sobie ani za nisko, ani za wysoko. Żeby myśleć troszeczkę o sobie niżej niż naprawdę jesteśmy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.